Na Santiago Bernabeu swoje mecze rozgrywa Real Madryt, ale często służy on również reprezentacji Hiszpanii, jako że ojczyzna Xabiego i Casillasa nie ma osobnego stadionu narodowego, tak jak we Francji czy w Polsce. Od czasu do czasu na stadionie urządzane są koncerty.
Obecną nazwę obiekt nosi od 4 stycznia 1955 roku. Wcześniej znany był jako Nuevo Estadio Chamartín.
Mikael Lustig. Piłka idealnie za plecy obrońców. Próbuje lobować bramkarza. Ależ miał okazję, trudno o lepszą. No naprawdę, słuszne pretensje mają teraz do niego koledzy.
Z dużej chmury mały deszcz, piłka ląduje w rękawicach bramkarza.
Szwedzi skutecznie, teraz oni przy piłce. Atakują Szwedzi. Znalazł się na czystej pozycji. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Busquets atakowany przez rywali. Gaja. Przy piłce Busquets. No to dzisiejsze spotkanie może być prawdziwą piłkarską ucztą. Nie na co dzień ścierają się ze sobą takie talenty.
Tacy zawodnicy jak liderzy tych...
To może dać prowadzenie. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Niewiele brakowało.
Oj tak, czysto uderzył z powietrza, to by była piękna bramka.
Robin Quaison. Olsson. Albin Ekdal. Ładna teraz wymiana podań. Strzelał teraz na siłę i się trochę przeliczył.
Ale do szczęścia zabrakło mu naprawdę niewiele.
Sergio Roberto. Rywal naciska. Przechwycili przeciwnicy. Ależ uderzenie, naprawdę niewiele mu zabrakło.
No, potrafi huknąć z dystansu, już nie raz o tym przekonywał.
Sergio Busquets. Przy piłce Rodri. Pau Torres. Sergio Busquets.
Rodri z piłką. Ale świetna szansa teraz! Rodri. Wycofanie piłki w poprzek, dobre. Morata! Ach, szkoda, nie trafił dobrze. Będzie wznawiał bramkarz.
Nie poradził sobie z presją, podjął nie najlepszą decyzję. No i cóż, teraz pewnie sobie pluje w brodę, chociaż był blisko.
Mikael Lustig. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. Pewnie broni bramkarz ten strzał oddany z daleka. Albin Ekdal. Marcus Berg oddali piłkę. Ależ przeczytał to jak profesor. Atakują Szwedzi. Jest remis, ale oni coraz mocniej przyciskają rywala. Emil Forsberg. Tylko upomnienie, nie ma kartki.
Ale jeżeli nie będzie uważał, to ją jeszcze dziś dostanie.
Jest gol z tego karnego.
Obejrzyjmy jeszcze raz tę jedenastkę. Wytrzymał presję, nie dał się zdeprymować i udźwignął odpowiedzialność. Trzeba pamiętać, że to się tylko wydaje takie proste, ale to zawsze strzelający jest na mosiku.
Popatrzmy na rezultat 1-0. Oyarzabal. Ślicznie to zagrał. Sergio Busquets. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Ładnie piętą dograł. Robin Quaison. Zobaczmy, co zrobi. Berg! No, trudno jednoznacznie ocenić, czy był spalony, czy nie. Na pewno ta decyzja pozbawiła ich bramki.
Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Morata. Sergio Busquets. Busquets źle to zrobił, strata piłki. Marcus Berg. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Sergio Busquets. Przy piłce Rodri. Sergio Busquets. Oyarzabal. Gaja. Przy piłce Busquets. Rodrigo. Ależ sprytnie osłania piłkę przed zakusami rywali. Sergio Roberto. Rodri. Sergio Busquets. Koke! Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Lindelof. Albin Ekdal. Forsberg. Marcus Berg. Robin Quaison. Podanie na wolne pole, ale zareagowali. Sergio Roberto. Sergi Roberto ma piłkę. Rodrigo. Koke. Okazja do dośrodkowania. Gol! Mamy remis! Sprawa rozstrzygnięcia jest nadal otwarta.
Widzimy teraz, że nie byłoby tej bramki bez świetnej centry. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
Grę po przerwie wznawiają Szwedzi. Sebastian Larsson. Marcus Berg. Robin Quaison. Ma sporo możliwości. Dobrze, do przodu. Ekspediuje piłkę głową na aut.
Czy zdecyduje się na wrzutkę? Udanie broni, piłka cały czas w grze. Skuteczna obrona bramkarza, piłka nadal w grze.
No, ładnie teraz podskoczyło ciśnienie kibicom gospodarzy. Nie jedna osoba na trybunach złapała się za serce.
Pau Torres. Gaja. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Marcus Berg. Czy będzie prowadzenie? Nie, nie, nie. Tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. Gaja. Sergio Busquets. Nieudane teraz podanie Sergio Busquetsa. Strata. Robin Quaison. Piłka poza boiskiem. Chwila oddechu. Grę zaraz wznowi bramkarz. Sergio Roberto. Ferran Torres. Zagranie lobem. Wolne pole. Gaja. Wrzucona piłka w pole karne Morata. I sędzia dyktuje rzut wolny dla Hiszpanów. Sędzia przywołał gracza do siebie, no i go upomniał.
Teraz musi mieć się na baczności.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Forsberg. Będą szukać teraz okazji do kontry. Decyduje się na strzał. Ależ się wyciągnął. Coś niesamowitego. Interwencja światowej klasy. Strzelec nie wierzy, że to nie... Niestety to był strzał do własnej bramki. Gol samobójczy. Mamy powtórkę. Kontrowersji nie będzie. Ewidentny gol samobójczy.
Nie wiem, co chciał zrobić w tej sytuacji, ale zdecydowanie mu nie wyszło.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Zawsze jest frustracja w drużynie, kiedy tracą bramkę, ale jeszcze większa, gdy jest to gol samobójczy.
Piłka wybita z pola karnego. No jak wykorzysta Hiszpania ten wrzut z autu tak blisko pola karnego? Ma czas, żeby dośrodkować. Rodri. Sergio Busquets teraz. Świetne podanie, czy to wykorzysta? I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi. Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. Zepsute podanie, obrońca miał ułatwione zadanie. Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut. I teraz strata. Hiszpania w ofensywie. Przerwana akcja, spalony. Trener postanowił, że jest to dobry moment na zmianę. Mikael Lustig. Marcus Berg. Piłka u Forsberga. Marcus Berg. No, dobrze przeczytał to obrońca. Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika. Do końca jeszcze 15 minut, o ile sędzia nie przedłuży. Będą kontratakować. Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie? Bramka! Udało się, brawo! Taktyka zdała egzamin, a wysiłek nie poszedł na marne.
Tym wysokim pressingiem zmusili rywali do błędu, no i ten błąd wykorzystali. Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Mamy bramkę, która może zdecydować o losach tego spotkania.
Rzeczywiście, zwłaszcza w regulaminowym czasie gry.
Robin Quaison. Może teraz jedna z ostatnich szans na wyrównanie. Ładnie prostopadle. Piłka na dalszy słupek. Ach, gdyby to wpadło, byłby gol.
Dobrze się złożył do tego uderzenia głową. Zdołał uniknąć zbyt wysokiej trajektorii, ale cóż, bramka okazała się odrobinę za wąska.
Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Gerard Moreno. Ferran Torres. No, panie sędzio, taki faul przy wyjściu na czystą pozycję? I sędzia pokazuje obrońcy czerwoną kartkę.
Tego należało się spodziewać. Ostatni obrońca musi grać ostrożnie.
Gaja. Drybluje w stronę bramki. Nie rezygnuje, szuka sobie miejsca. Świetna obrona. Spotkanie jest bardzo wyrównane, niewiele do końca, ale nie ferowałbym tutaj jeszcze wyroków. Sergio Busquets. Oyarzabal. Moreno ma teraz piłkę. Koke. No i mamy przywilej korzyści dla Hiszpanów. Zobaczmy, Hiszpania atakuje. Rozpaczliwa interwencja, może go to dużo kosztować. Może dobić rywala? Za szybko stracili. Stanowczo, ale w piłkę. Oyarzabal. Sergio Busquets. To był... Może dobić rywala? Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny. Nie zapomniał o nim.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Ma za sobą naprawdę dobry mecz. Teraz trener daje mu odpocząć. Sędzia gwizdże po raz ostatni i zespół gości przegrywa. No, nie tego się spodziewali.